Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Tony Hawk Pro Skater 2. Moi drodzy, lecimy dalej. Mieliśmy tutaj kupować statystyki. Niech będzie tutaj Oli. Sobie zwiększymy i to tyle na razie chyba, nie? Tak będzie o wiele lepiej. Kontynuuj, tak. Kontynuuj. No i co? I lecimy z Francją. Marsylia. I ma być tutaj konkurs. Trzy miejsca zajmują skaterzy. Dwie najlepsze tutaj rany wygrywają. Są liczone pod uwagę, tak? No i to tyle. No i zebrać tutaj kasę, żeby zrobić 100%. Okej. Nagrodę otrzymuje 7,5 tysiąca kasy. No dobra, no to lecimy w takim razie. Okej. Na razie jest okej. Na razie jest wszystko w porządku. Zobaczymy, ile wyrobię. Jaki wynik będzie oczywiście, rzecz jasna. Ach, niestety, nie wyszło. Trzeba zrobić jeszcze lepszy wynik, nie? Wiadomo. Spróbujmy zrobić to pierwsze miejsce i będzie git. No i pozbieramy oczywiście potem kasę, wiadomo, nie? Dobra, zobaczmy wynik. 89,4, no to chyba słaby wynik, nie? Zaraz zobaczymy, no niestety. Kareem Campbell mnie wyprzedził. O, nice. O, to będzie dużo punktów. W chuj dużo punktów. Oby jak najwięcej.
A, niestety, szkoda. No już lepszy wynik, 9, 1 i 7. No, 9, 1 i 3. No i Rudni jest bliski mnie, niestety. Może teraz zobaczymy, jak mi wyjdzie. Dobra, ładnie. Kurde. No nie fajnie, bardzo nie fajnie. Jeszcze raz spróbujmy. Bardzo słaby wynik. No, niestety. 8, 3 i 7. A ten dalej tutaj robi 9, 1. Wiadomo. Ładnie. Ładnie. Brawo. Tak ma być. Może będę pierwszy, zobaczymy. Z takim wynikiem. O, ale super. Aj, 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 aj. Ale jest dobry wynik, bardzo dobry wynik. Jest, wygrałem. Pierwsze miejsce. To teraz trzeba zebrać kasę, nie? No. Nie, chcę zebrać kasę. Chcę zebrać kasę, bo tam jest kasa, jak widać.
Niestety. Nie wyszło. Jak się tam w ogóle dostać? O. Ja nie wiem. O, było blisko, ale no nie wyszło. Musiałbym chyba jednak zrobić mniej więcej coś takiego, nie? No właśnie. Tylko nie chciałbym się odbijać o... Tylko chcę zebrać tą kasę, nie? O właśnie, o to mi chodziło. Gdzie kolejna kasa jest tym razem? Reset. Musi być. Tu jest kasa kolejna, dobra, widzę, widzę. Czyli wallride musi być. Albo po prostu się dostać do... No, musi być wallride, no właśnie. Wallride musi być. Dobra, jest. Gdzie jest kolejna kasa? Zobaczmy. Dobra, chyba już wiem, gdzie to mniej więcej się znajduje. Dobra. Ukryta generalnie część tej mapy znajduje się w tym miejscu. Jak sobie rozwalimy ten patyk, to wtedy będę mógł sobie zebrać tą kasę. No właśnie. O to mi właśnie chodziło. Jeszcze gdzieś tutaj będzie ta kasa. Jeszcze nie mamy 100%, o dziwo. To gdzie jest jeszcze? A, tutaj, tak? Dobra. Ja to już widzę. To już wszystko jasne. Dobra, mamy to. Mamy to, moi drodzy. To już zaliczyliśmy dawno temu. Także można chyba już wychodzić. I mogę już tutaj statystyki brać, kupować, nie? Ollie na pewno. Hang time. Landing może. Landing byłby lepszy dla mnie, nie? Hang time też jest spoko, nie? Także zużyjemy to i będzie też git. Mogę to jakoś zmniejszyć? Nie, to nie mogę niestety. Szkoda. To muszę zużyć. Dobra, to co? Kontynuujemy, 100% już jest. Lecimy z New York City.
Zdobyć 20, 50 oraz 150 tysięcy punktów, zebrać skate, zrobić ollie na hydrancie, na hydrantach, zebrać subway tokeny, zrobić JC's Scoopl, czyli taki rail 50-50, grind the subway rails, find the secret tape, oczywiście zebrać kasety, no i 100% zadań i kasy. Dobra. Ok, subway token jest. Tylko gdzie jest K? A wiem, gdzie mniej więcej jest, ale co do... Ajajaj, blisko, blisko. Ajajajajaj. Nie wyszło, szkoda. Musiałbym to jakoś fajnie zrobić, nie? Na przykład z tego mostu skoczyć, nie? A, chyba już widzę to K. Dobra. Dobra. Ktoś tam strzela. Jakiś przestępca do ludzi. Dobra, trzeba tutaj przyspieszyć naszego typa. O, mamy 20 tysięcy już zrobione. A to jest i tak mało. O, było blisko, dobra. Czyli jednak muszę w taki oto sposób zrobić, tylko że musiałbym wyżej tak skoczyć, nie? Na tym wszystkim. O, właśnie. Dobra, mamy to. Mamy skate. To teraz punkciory, secret tape i tak dalej, i tak dalej, nie? I te wszystkie rzeczy do zbierania. Dobra. Jeszcze te hydranty nad Oli. Dużo tego jest do zrobienia. Retri. Mocno boli po uszach niestety, więc musiałbym to trochę ściszyć. O właśnie, i teraz będę mógł to zrobić.
Dobra, mamy jedno. Drugie. Trzecie. To chyba jest łatwiejsze do zebrania. Chyba. Czwarte i gdzieś powinno być piąte, ale nie wiadomo gdzie. Tutaj będzie gdzieś? Tak, tutaj nie, nie będzie tutaj niestety. Jest tylko kasa. Stówka. Tu jest, dobra, widzę, widzę, widzę. No to zrobione już. Dobra, 50 tysięcy punktów jest do zrobienia w tym ranie. Chyba że zrobię błąd. Albo i nie. Dobra, jest ok. Może 150 będzie do zrobienia, ale za późno już na coś takiego. Dobra, jest git. No jeszcze zebrałem baksy, o dziwo. No dobra, jest git. A, muszę jeszcze nad tym zrobić. Ach, blisko. Było dobrze. Ach, kurde, blisko. Bardzo blisko było. Jest, mamy 250. Super. Zrobione tutaj. To teraz musiałbym zrobić ten subway, nie? Czy tam ollie nad hydrantem, prawda? Nollie tu jest.
Tu jest Oli, dobra.
You mother... You are pissing me off!
Ty skurwielu, ty. Dobra, hydrant jest jeden. Drugi hydrant będzie gdzieś tutaj blisko. O, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. I jeszcze jeden hydrant będzie gdzieś tam, nie? Gdzieś na pewno. Ale już nie zdążę niestety. Szkoda. Strasznie to boli po uszach. Ta ich jazda. Aby zrobić ollie, po prostu trzeba, wiecie, skoczyć i zrobić tutaj trójką, nie? Dobra, drugi jest i trzeci gdzieś tutaj powinien być. Tylko nie wiadomo, kurde, gdzie ten hydrant. Tutaj gdzieś. Możliwe, że tutaj.
You mother... You are pissing me off!
Może tutaj jakoś gdzieś blisko. A, jest tutaj, dobra, widzę, widzę, widzę. Zrobione. Dobra. Okej.
Taxi!
Taxi! Dobra. Tutaj mamy kasetę. Musiałbym się spojrzeć, jak to zrobić. Czyli tak, czyli po tym musiałbym zjechać, tak? Dobra, rozumiem. To jakoś ładnie zrób to, proszę cię. Albo nie wiem. O, właśnie. Czyli musiałbym po tamtej linii, po prawej stronie zjechać. To jakoś ładnie zjedź, proszę cię. Dobra. I teraz tutaj jazda będzie. Ach, i później lewa trzeba zrobić. Dobra, no to już wiemy wszystko, co i jak. Dobra, może pozbieram lepiej tą kasę.
Dobra, jest. Zrobione. Łatwo. Musiałbym się tam teraz dostać, nie? O! Dobrze było, ale nie w tą stronę. Blisko. Jest, mamy 100. 100 baksów znowu weszło. Fajnie. Dobra. Chyba już wiem, jak zrobić ten 50-50. Czyli tak, muszę tutaj zrobić i mamy już zrobione. Praktycznie, nie? Także jest już git. A co do kolejnej misji, to musiałbym pomyśleć, gdzie to może być, prawda?
Taxi!
Okej, czyli tak, jeżeli chodzi o kolejne tutaj wyzwanie, to musiałbym wjechać tutaj do góry. O właśnie. Okej, jesteśmy już na górze. No i teraz powinienem już zrobić co? No jazdę, nie? Utrzymać się ładnie jakoś. Ajajajaj, nie weszło. Szkoda wielka. Czyli utrzymać się i będzie git. No to jeszcze raz trzeba zrobić. O właśnie. I mamy już zrobione. Super. To jeszcze 150 tysięcy punktów i będzie fajnie, nie?
Jeszcze tam trzeba zebrać tą kasę, nie? Jak sami widzicie u góry. Dobra. No jeszcze tylko to. 150 tysięcy. No mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnego pociągu. Dobra, już jestem na torach. I uwaga. Będzie czy nie będzie? Będzie, oczywiście, że będzie. Tu jeszcze jest kasa. To jakby się do tego dostać? Nie wiem. Ach, blisko. Musiałbym bardziej się postarać. Bardziej się wygiąć, nie?
I bardziej być skocznym. Dobra, trzeba kupić niestety punkty, bo jest kiepsko z railem. Tak jest. Okej, tak chcę. Kontynuuj i lecisz. Jeszcze raz to samo. Okej, już jestem blisko zrobienia tych punktów. Także spróbujmy to zrobić w końcu. No i mamy, moi drodzy, teraz tylko kasa i to wszystko. Tylko gdzie ta kasa może być? To jest pytanie. A, chyba już wiem, gdzie mniej więcej mogę mieć ją. Tak, sejwuj. Niech będzie. Tutaj będzie chyba, nie? Tak, dokładnie. Tylko musiałbym to jakoś tak ładnie skoczyć na to, nie? Ach, blisko. Niestety. No, jest. Ale jeszcze gdzieś powinna być kasa, nie? To gdzie teraz jeszcze może być? Chyba gdzieś tutaj, prawda? Coś mi się tak wydaje. Zaraz zobaczymy. Dobra, mamy tutaj dolarsa. Mam nadzieję, że to będzie ostatni dolars na tej mapce. Więc spróbujmy tutaj to jakoś zdołać go zdobyć, nie? Okej, czyli tak. Żeby zdobyć chyba ostatniego dolara, to musiałbym tutaj jakoś wjechać na górę znowu. Niestety. Tutaj być i zdołać tak zdobyć oto tego dolarsa. No i mamy 100%, moi drodzy.
You are pissing me off.
Dobra, słuchajcie. I tak, moi drodzy, kończymy tutaj odcinek. Bo już były dwie mapy generalnie. I co? Kończymy na dzisiaj. Zobaczymy jeszcze, gdzie będziemy się ruszać następnym razem.
Następnym razem będziemy w Venice Beach, Kalifornia. Okej. No i jeszcze Skate Street Ventura, czyli konkurs, prawda? Chyba tak. Dobra. Na sam koniec zapraszam Was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez SMS, PayPal, Blik oraz Patronite. Zapraszam Was serdecznie, a ja w tym miejscu zakończę tutaj odcinek. Dzięki. Słyszymy się kolejnym razem w kolejnym odcinku z gry Tony Hawk Pro Skater 2. Na razie i cześć! Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!